Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, jak obiecałem, robię kolejny test właśnie, jaka jest wydajność kolektorów słonecznych z grzejników. Także teraz jak to w maju wygląda. W maju już tego słońca mamy na tyle, że te kolektory coraz lepiej pracują. Kąt 30 stopni też już tak nie przeszkadza jak w poprzednich miesiącach. Także tutaj mamy kolektor z grzejników, takich panelowych, jak widzicie, to są trzy grzejniki, to jest 3,6 metra kwadratowego powierzchni. Jakie będę dane zbierał? Będę dane zbierał takie jak temperatura wewnątrz kolektora. Tutaj mamy temperatura wyjścia z kolektora i temperatura zasilania kolektora będzie, już Wam mówię. Temperatura zasilania kolektora tutaj będzie z czujnika. Ja tutaj czujnik na powrocie, założony na powrocie z wężownic z pierwszego zbiornika, bo w moim układzie są dwa zbiorniki 300 i 500 litrów, o czym zaraz Wam pokrótce opowiem dla tych, co nie wiedzą. Tutaj mam na powrocie właśnie czujnik do zaworu trzydrogowego, który właśnie przełącza mi pomiędzy zbiornikami. O, właśnie uruchomił się nawet układ solarny. Pompa obiegowa się włączyła, bo tutaj jest układ solarny na zasilaniu 12 V. Dlaczego 12 V? Bo kiedyś miałem to zrobić panela fotowoltaicznego, później wyszło inaczej, wszystko mam 12V, do tego mam zasilacz buforowy, w razie braku prądu nie ma problemu, wszystko ładnie działa. I słuchajcie, startujemy, muszę poczekać, jak się układ ogólnie ruszy, ale startujemy z temperatury zbiorniku 40, jeszcze raz poczekam, jak przeskoczy, 40, no 7 stopni. Tak, 47 stopni. Tu jest sterownik solarny na dwa czujniki, czyli różnica temperatur. Tu jest drugi sterownik od drugiej pompy obiegowej. W razie jakby się coś stało z pierwszą, albo jak wyjdzie temperatura powyżej 80 stopni, uruchamia się druga pompa obiegowa. Takie też zabezpieczenia awaryjne. Także i jest zabezpieczone dwoma pompami, jest zabezpieczone, żeby jak braknie prądu, też się nic nie działo. Także jest godzina, będzie o 9:30, zaczniemy pierwszy pomiar, jak mi się troszeczkę ten układ rozbuja, bo jednak to musi pracować cały czas, żeby były w miarę miarodajne pomiary. Także tak wygląda u mnie cały układ CO i CWU ze wszystkim, ale skupmy się na tym bardziej konkretnym temacie. I jak widzicie, mamy tutaj zbiornik 300-litrowy, zbiornik 500-litrowy, no i dwa kolektory. Ten jest Kolektor z grzejników i drugi jest kawałek niemieckiego dachu, także o tym wiemy. I finalnie, jeśli pracuje normalnie instalacja, prawda, grzeje nam ten zbiornik 300-litrowy, ale nie grzeje 500-litrowego, bo woda przepływa wtedy przez zawór trzydrogowy i wraca do kolektorów. Jeśli nie w zbiorniku, tylko na powrocie pojawi się temperatura 60 stopni, zawór się przełącza i ta temperatura zaczyna płynąć mi na tę drugą wężownicę, po prostu akumulując mi to ciepło, jeśli nie jest na bieżąco wykorzystane, żeby było po prostu na dłużej, nie? Bo kolektorów musiałbym zakryć albo coś, a nie chcę tych zbiorników grzać do wyższych temperatur jak 60 stopni, żeby mi się po prostu kamień, tego po prostu będzie za dużo, żeby mi się kamień nie wytrącał, bo mam bardzo też zakamienioną wodę. Także tak to finalnie wygląda i przejdźmy dalej, jak ten kolektor sobie radzi. Ok, zaczynamy. Słuchajcie, 9:30. Ja te wszystkie dane, co wam podaję, ja później to w ramkę w Excela wrzucę i będzie wszystko bardziej przejrzyście, bo tutaj teraz bym nie spamiętał i nie policzę na szybko, bo nie ma opcji. Także zaczynamy. To temperatura zbiornika 47 stopni. Do wężownicy już z dwóch kolektorów idzie 56 stopni. Na kolektor grzejnikowy idzie 31 stopni. Z kolektora wychodzi 42 stopnie. Temperatura w kolektorze 49 stopni. Czujnik od temperatury, bo nie pokazałem, jest tutaj wrzucony do środka. Leży sobie na jednym panelu. A czujnik od powrotu jest tutaj z tyłu. On tam jest w rurę wsadzony. Tam jest taka kapilara, także on jest w przepływie w płynie. I może jeszcze o tak nie ten. Tutaj wpływa, że tak powiem, z wężownicy ze zbiornika 300-litrowego. Przepływa, bo tu jest, że tak powiem, przestrzelone są panele, żeby było wymuszone. Tam wychodzi i idzie rurą tutaj. Wchodzi do drugiego, przez tego przechodzi też. Tutaj musi wejść i tu jest taka cieniutka rurka pod tą miedzianą, bo to jest z miedzi. Spód jest zrobiony właśnie, cała blacha jest miedziana. Taka cieniutka rurka, że musi przejść przez nią i pójść tutaj. I także przez każde po kolei, po kolei wychodzi mi tam na górę i tam mam czujniki właśnie temperatury i stamtąd sobie już idzie do wężownicy solarnej. Jest godzina 11, w zbiorniku jest 52 stopnie, do zbiornika idzie 63 stopnie. Dobrze mówię? Niech się przełączy. Jak nie trzeba, to się tak, do zbiornika idzie 64 stopnie. I tak mamy. Do kolektora solarnego teraz, do kolektora z grzejników idzie mam 49 stopni. Z kolektora wychodzi 55. Temperatura w kolektorze 62 stopnie.
Jest 13. W zbiorniku mamy 65 stopni. Do zbiornika idzie 67, 60, 78 stopni idzie do zbiornika. Ze zbiornika wychodzi 59,5, także za pół stopnia ten zawór, co Wam mówiłem, przełączy się i zacznie ładować 500-litrowy zbiornik. Dlatego, że tutaj już jest 60 stopni, a w tamtym jest prawie 65. Także do końca dnia tutaj mamy 10 stopni. Zobaczymy, ile podniesie ten, bo teraz będzie tak, że jeśli wrzuci nam ten zbiornik, to wtedy zimny glikol popłynie i układ zacznie po prostu już wolniej pracować, bo będzie musiał nagrzać ten cały glikol, który stąd wypłynął. Także już ta praca będzie bardziej przerywana. Dobrze, tutaj mamy, tu nam wychodzi 60 stopni praktycznie do grzejnika panelowego. Z panelowego wychodzi 66, w środku jest 72 stopnie. Jest 15. Z układu mi idzie średnio tak 76, 75, bo zaraz to się wychładza. W zbiorniku jest 68 stopni. Do kolektora idzie teraz 55, jakieś 56, bo to się będzie podnosiło cały czas do 60 prawie, tylko zależy, czy się układ włączy, czy wyłączy, bo już ten zbiornik się ładuje pomału. I teraz jest ile w nim? Podniosło się chyba 5 stopni, z 15, z 10 chyba na 15 się podniosło. I z kolektora wychodzi 60 stopni. W kolektorze jest 66 stopni. A jest sobie tu jeszcze taki jest prowadzony eksperyment. Wiktor odpalony. Sprawdzanie tych pobitych paneli. To jest 330 panel. Wiktronik, obciążenie. I taki pobity 330 watowy panelik nam generuje już teraz o 15, a gorąco jest, powiem wam, masakryczne, 180 watów. Także bardzo dobry wynik na taki uszkodzony panel. O tym albo będzie film, albo był już film, także na pewno coś było ogólnie. Ja to sortuję tych paneli już może jak ten film będzie produkowany, ten wyemitowany już może nie być, także taka ciekawostka. No i już jest 19, także koniec grzania. Nie było 2 godziny, nie mogłem wcześniej nic tutaj nagrać, ale to i tak już chodziło bardziej o podnoszenie temperatury w zbiornikach, bo tutaj w tym kolektorze nic się za bardzo już nie zmieniało, jeśli po prostu był dołączany i odłączany ten 500-litrowy zbiornik. Także zobaczmy, jakie są finalnie temperatury.
No i finalnie 300-litrowy zbiornik ma 67,4 i 500 ma, no powiem Wam, prawie 20. I tutaj będzie 18 stopni. Także fajnie, fajnie, powiem Wam, to podniosło. Jak widzicie, już się troszeczkę danych uzbierało za marzec, kwiecień, maj, także można sobie porównać na spokojnie, stop klatkę zrobić czy coś, jak ten kolektor z grzejników się zachowuje w różnych właśnie porach roku. Tutaj w marcu nawet filmy są ogólnie w playliście, w której są wszystkie wklejone filmy właśnie z tymi grzejnikami, to też Wam tutaj na górze link do playlisty wrzucę. Tutaj chyba była 0 temperatura, poniżej zera były, tutaj była taka średnia. Po prostu ja tego wszystkiego nie pamiętam, bo tu nie da rady. Linki do filmów są. Cały czas tej samej ramki używam, żeby było dokładnie widać. Godziny różne, bo dzień się wydłuża, różne temperatury. Także no, przechodzimy do konkretu. Także przejdźmy do konkretu. Tutaj mamy, jak widzicie, temperatura w kolektorze, tym z grzejnikami. Temperatura zasilania tego kolektora. Później mamy wyjście z tego kolektora grzejnikowego. Następnie mamy wyjście już z tego drugiego kolektora. Ja to nazywam kawałek niemieckiego dachu. Tutaj mamy temperatura bojlera 300-litrowego, jak nam się podnosiła. W jakich godzinach to się były przeprowadzane właśnie pomiary. I doszedł nam zbiornik 500 litrów, który już też zaczyna podnosić swoją temperaturę coraz wyżej. Powiem Wam, bo ja ten materiał skręcam trochę później i dzień później też tutaj było 20 stopni w cieniu, a dzień później, w następny dzień, no, było 25 stopni w cieniu i tutaj już była temperatura 25 stopni i tak na razie mi się utrzymuje 20, nie spada przez kilka dni, bo na razie jest w miarę słoneczna pogoda i daje czadu, a ten się nagrzewa 70-72 stopnie. Ale tutaj, tak jak widzicie, średnio nam podnosi, to dalej się tak ta średnia trzyma o 5 stopni. Powiem Wam, od te trzy próby, co robię, to tak cały czas, czy jest gorąco, czy zimno, czy nie, taka stabilna temperatura, bo też jest stały przepływ, tu jest chyba 15 litrów na minutę, z tego co pamiętam, to jest pompka 12-woltowa, nie już tam specyfikacji, także troszeczkę też za szybko dogoni, ale z drugiej strony jest na tyle duża powierzchnia tych kolektorów, że lepiej niech sobie goni szybciej i odbiera tę temperaturę, niż ma mi się podnosić tutaj nie wiadomo jak, bo jednak układ jest w peksie, żeby ten peks wytrzymał, a po to to wszystko budowałem takim niby delikatnie zamkniętym układzie, bo on jest sam sobie ciśnienie robi, to układ wyspowy jest oczywiście, że tam sobie tam tak pół bara zrobi ciśnienie dla lepszego przepływu.
A że były zbiorniki, najpierw była 500, później dopiero się pojawiła 300 z pompą ciepła, także trzeba było to tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi i po iluś tam próbach się udało. Także widzicie dalej, jak ten grzejnik, właśnie <laughs> grzejnik, kolektor z grzejników działa. Można sobie cały czas popatrzeć. Jednak kwiecień, tak jak mówiłem, cały czas jest o średnio takie podnoszenie 5-6 stopni. W marcu to tutaj temperatura nie przekroczyła zera, czyli było cały czas na minusie. Też takie same praktycznie podnoszenie, także w miarę to idzie równo i stabilnie. Kąt 30 stopni, myślałem, że tutaj coś zwiększy, bo to słońce idzie coraz wyżej, także kąt pod coraz lepszym kątem pada to słońce w ten kolektor, ale widzę, że za bardzo mu to różnicy nie robi, tylko tam temperatura zewnętrzna i długość dnia. Także słuchajcie, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jak Wam się podoba, to sobie pooglądajcie wcześniejsze filmiki. Ja Wam tam wcześniej wrzucę po prostu link do playlisty, można sobie zobaczyć wszystko, jak co leci. I słuchajcie, zapraszam na mój kanał, dużo różnych innych ciekawostek. Także pozdrawiam Was wszystkich i słoneczka życzę.